A witam was bardzo serdecznie, ja już na Podlasiu, to będę mówił po podlasku. Witam serdecznie, nie no, żartuję, no nie będę tak mówił przecież, bo to będzie komedia, nie? Słuchajcie, tak sobie pomyślałem, że ten kanał nie może umrzeć. Chociaż nie ma dużo odbiorców, ale coś tam trzeba pokazywać. A dzisiaj się wybrałem do Augustowa, województwo podlaskie. Co wam mam pokazać tam? No nie wiem. <laughs> Zobaczycie, taki krótki przejazd, coś może się uda nagrać. Wszyscy z Białegostoku, jak mają jeden dzień wolny, to jadą do Augustowa poopalać się. W sierpniu jest zawsze bardzo duży, fajny konkurs. Pływanie na byle czym, coś tam montują różne komedie, ale to w sierpniu, jak będę, to zajadę, wam pokażę fajne motywy. No i co? Jedziemy drogą krajową, to jest droga śmierci do Augustowa. Zobaczcie, jest wąsko. Nie ma dwupasmówki niestety, a to jest chyba jedyna droga, jak się nie mylę, która łączy wschód z Litwą, no i dalej tam Estonia czy tam Łotwa. Także ja nie wiem, jak tu, że nie ma dwupasmówki, to jest skandal. Pozdrawiam. Zobaczcie, ile tu jest tirów, non stop. O, zobaczcie, no tir za tirem. I weź wyprzedź. Normalnie byś tą trasę zrobił w 30 minut, a tak jedziesz półtora godziny nawet. Jest białostocki, podlaski. Dobra. I taka trasa. Co chwilę może włączę, jeszcze wam pokażę. Zobaczcie, jak zielono. Fajnie, fajnie wrócić, zobaczyć, co się dzieje. No i dobra. I stoimy, no i co? Albo jakiś wypadeczek, albo jakaś krowa wyszła na drogę. Zaraz się dowiemy. Gdzie to się stanęło? Mijamy miasteczko. Zaraz wam pokażę, jak się nazywa, a jak nie będzie widać, to wam powiem. Nazywa się Suchowola. A wiecie, co to jest?
Suchowola to jest geograficzny środek Europy i bardzo ważne miejsce dla katolików, bo tutaj obok Suchowoli w okopach urodził się Jerzy Popiełuszko. On był męczennikiem totalitaryzmu komunistycznego. Został zamordowany. Dobra, wjeżdżamy do Augustowa. Pokażę wam główną plażę, jak się uda. Jakiś tam lekki przejazd po centrum. No i fajnie, jakiś tam pierwszy odcinek się zmontuje. Pogoda piękna, słoneczko praży. Ciepło, aż z pupy pociekło, 26 stopni. No. Elegancko. Augustów takie turystyczne miasteczko, tam chyba jest 30 tysięcy mieszkańców, a w lato nawet i dwukrotnie wyżej, myślę. Jakieś tam pola namiotowe, biwaki, różne kamperki. Zbliżamy się do plaży. Generalnie zobaczymy, co się dzieje na tej plaży. To jest główna plaża w Augustowie, jak się nie mylę. I zaraz zerkniemy. O. Teraz mnie to wali, bo jestem na fali. Nie no, chyba jeszcze dużo ludzi nie ma. Dopiero chociaż wakacje się zaczęły. Zerkniemy. O, Justynka. Kąpielisko, plaża radiowej Trójki. No nieźle się dzieje, powiem wam. Zaraz może zejdziemy na chwilę na ten ponton, na podmost.
Co tu się dzieje? Czekajcie, bo myślę, że w Islandii nie wolno na basenach ogólnie nagrywać tego, bo myślę, że
Że pedofil.
Że pedofil w smyku. Dlatego wyłączam na razie, zaraz włączę, tam nie będę kręcił ludzi. Ratownicy dorabiają. Bardzo fajnie. A ogólnie to jest 250 km od Warszawy i 89 od Białegostoku, jakbyście chcieli przyjechać. Oj, właśnie tego brakowało w Islandii, słońca i szyszek. Nie no, szyszki są. Dobra, wjeżdżamy do centrum, coś zjeść. Może wam pokażemy, jakie tu przysmaki serwują. W międzyczasie chodziłem tutaj, mieszkańców pytałem, gdzie najlepiej zjeść i najbardziej smacznie. No i mówią, że nad Jabłoniami. Przystawka książęca IPA. Czekam na zupę. Zupa dnia to był krupnik, to tak słabo, więc flaczki będą lepsze. Na pierwszy rzut poszedł Poszły flaczki. Flaczki kosztują to jako zupa dnia 9 zł. 9 blaszek PLN-ów. Dobra, jemy. Mój towarzysz podróży wziął chłodnik litewski. Z czego jest chłodnik litewski, kolego? Możesz powiedzieć?
Z rabarbaru.
Dobra, czyli z buraczków i z rabarbaru. Aha. Jako drugie danie. Dawno nie jadłem karkówki z grilla, z fryteczkami. Jakiś mix sałat. Koleżka jest fit, to wziął tatara. Tu coś pomazali. No i tak to wygląda. Jemy, smacznego. Powiem wam, że troszeczkę spiździłem to, bo nie pokazałem rachunku, ile kosztowało. Następnym razem będę pamiętał i będę pokazywał wam, żeby... Ale wierzcie mi na słowo. Więc za taki fajny obiadek zapłaciłem 56 zł. A wiem, że trochę ludzi będzie oglądać z Islandii, więc to około 2000 koron. Jest miejski targ. Możecie kupić push-up. O, fajną garsonkę swojej madame. W 1999 napisane jest tutaj, że w tym miejscu o godzinie 10:40 do 11:20 oczekiwał na statek Ojciec Święty Jan Paweł II. Okej, dziś zobaczymy, co się dzieje na Jeziorze Białe. Augustów. Pozdrawiam. Ładnie czarne chmury. No nic. Powiem wam na temat wody, że te jezioro posiada pierwszą klasę czystości, jakbyście nie wiedzieli. Jest naprawdę piękne. Jak to mówią w Stanach, beautiful.
Bardzo dużo osób tutaj łowi rybki, jak sielawę, płoć, leszcz, karp, okoń. Podaje hasło. No i tak, zaraz zobaczymy, co tam na środku jeziora słychać. Augustów to takie Władysławowo nadmorskie, to tutaj bardziej przy jeziorach. Podlasie, północny wschód. Polecam. Akurat to miasteczko fajne, wiecie, tak pojechać, opalić sobie, opalić się i... No i co, i wracać. Jak ktoś jest z Białegostoku, to często tu przyjeżdża. No i dużo warszawiaków.
No i co, zawijamy do Białegostoku. Odcinek o Białymstoku też będzie, no bo to jest przepiękne miasto. Dużo zieleni w środku miasta, aczkolwiek trochę przerabiają na beton, ale to jeszcze będzie czas poopowiadać. W Polsce od 1 czerwca też zrobili jak w Islandii, że przechodzień ma pierwszeństwo. To fajne było na Islandii. Nie zdążysz wejść już, a już samochody stoją i cię przepuszczają. Jeszcze z dwa pokolenia i tu będzie wymuszone. Bo to dopiero ile? Miesiąc czasu działa, to jeszcze tam ludzie nie nauczeni, nie? Mają też rondo i Orlen. Dobra, nie będę tu nawijał, zamulał. Puszczam muzyczkę, jeszcze coś z trasy powrotnej, jakaś przebitka i pierwszy odcinek na Podlasiu gotowy. Może nie był to szczyt możliwości moich, ale spokojnie, step by step, jak śpiewał New Kids on the Block. Dobra, jedziemy do domu. Jak mówią, tak sledzikujemy, jedziemy my już do domu. Czułbym się jak w GTA, ale nie wjadę. Dziękuję za oglądanie pierwszego odcinka na Podlasiu. Trzymajcie fason.